Dzień dobry, witam w dziesiątych ogrodowych czytaniach czwartkowych, odcinek specjalny, a zarazem w pierwszych ogrodowych czytaniach czwartkowych na kanale YouTube. To zupełnie nowe doświadczenie. Drodzy Państwo, ostatni odcinek obejrzało ponad siedem tysięcy sto osób. Z całego serca Państwu dziękuję za zaufanie, za zainteresowanie poezją. W tej chwili, drodzy Państwo, będę czytał wiersze, które przyszły do mnie w ciągu ostatnich dziesięciu tygodni, ponieważ ponad stu autorów przysyłał mi po dwa, trzy, cztery wiersze znakomite. One szły na półkę, a w tej chwili skorzystałem z tego, że mamy specjalny odcinek i z tych prawie trzystu wierszy wybrałem kilkanaście na dzisiejsze wydanie specjalne. Nie będę mówił, jak to będzie wyglądało. Jest to danie jednogarnkowe, ale w sumie trzy tematy: czas, ludzie, my i słowo będzie się przewijało. Drodzy Państwo, jest to projekt, który został przygotowany przez Gminne Centrum Kultury w Skierdach. Jesteśmy w gminie Jabłonna. Z inspiracji Teatru Rampa w Warszawie. Witam sympatyków. Jak również projekt wsparły Dom Kultury Świt, strona Prawie Poeci, literacki Wolny Eter, Kultura w Kwarantannie, Poeci Polscy kropka p l, Społeczność Artystyczno-Rozwojowa i ostatnio Grupa Literyczna na Krechę. Dziękuję wszystkim za udostępnianie, drodzy Państwo. Pora na wiersze. Zaczynam od słowa. Wiersz Teresy Pyc, Po cichu. Myśl świeżą wyprowadź z cieni, świetlisty mój duchu. Niech papier się nie rumieni. Spiszę ją po cichu. Przycięte podaruj pióro, palce niech się zegną. Nocą bezsenną, ponurą, przez słowa pójdź ze mną. Ukołysz mnie nową pieśnią, dotychczas nieznaną. Niech się dobre rzeczy przyśnią, utulą nad ranem. Tak zaczęliśmy naszą potrawę jednogarnkową. Kolejny wiersz, Muzyka słowa. Eliza Sygiet przysłała ten wiersz. Piękny jest świat rozmalowany muzyką słowa. Jak przelatujący motyl, który przez chwilę upaja kolorytem swego ciała, zatrzymując oddech spragnionych piękna. Jego zmysłowy taniec to wolność wyobraźni, a słowo, słowo może być muzyką, którą słychać, kiedy jest już ciszą, a jeszcze milczeniem. Dziękuję pani Elizo za ten wiersz. I kolejny z tego samego cyklu wiersz Małgorzaty Murawskiej-Pruszkowskiej W słowie. Ciekawy wiersz, dziwny. <clears throat> Chciałabym ci przekazać, to ważne, zamknięte w ogólnych pojęciach. Słowo. Dobre. Wszystko. Rozumiesz?
Wiem. Dziękuję pięknie pani Małgorzato. Ten wiersz otwiera absolutnie horyzonty. I cudowny wiersz Krzysztofa Cezarego Buszmana, Prawda o słowie. Posłuchajmy. Prawdy o słowie nie zakrzyczysz. Na kłamstwo nie ma żadnej zgody. Bezpański nie oznacza niczyj. Nie stary nie oznacza młody. W samym zalążku zawsze gaśmy niesione na językach plotki. Niesłony nie oznacza kwaśny. Niegorzki nie oznacza słodki. Używać trzeba słów dosadnych. W ich twórczą moc już dziś uwierzmy. Niebrzydki nie oznacza ładny. Zabawny nie oznacza śmieszny. Pośród radości lat mozolnych niech dobre nas witają świty. Nieśpieszny nie oznacza wolny. Niegłodny nie oznacza syty. Myśli potrzeba nam rozsądnych, co są zaczątkiem dążeń śmiałych. Niegłupi nie oznacza mądry. Niewielki nie oznacza mały. I kolejny wiersz rozbawił mnie. Wiersz pani Aldony Latosik w letnim gabinecie. <clears throat> Ostatnimi czasy żar leje się z nieba. Zatem pomieszkuję w cieniu rozłożystej korony drzewa. Zbieram zdmuchnięte wiatrem klejnoty. Kolor nadziei napawa optymizmem. W duecie z procentami stawia czoło niestrawności. Sprawdziłam, orzechówka pomaga, a nawet rozwesela, daje słowo. W letnim gabinecie z zakamarków kory wyłuskuję myśli. Dobieram słowa, układam wersy. Czasami bujam się, niczym skrzydlaty remis przytwierdzony do gałęzi gnieździe. Orzechówka pomaga pani Aldono, zdecydowanie. <clears throat> Stefan Jurkowski. Ucieczka. Co by się stało, gdybym ci wyznał, że wszystko, co mówię, jest tylko cichnącym czasem? Może krotochwilą. Uciekam, nie patrząc ci w oczy. Chłopiec, który nie wyrósł z siebie. Cyniczny starzec. Ze śmiechem powtarza, nic wielkiego, nic wielkiego. Wypijam twój płacz i biegnę wolny. W opustoszałej hali dworca czekam na nieistniejące pociągi niczym lew T.
Wielu z nas czeka, panie Stefanie, dziękuję. Drodzy Państwo, jedyny wiersz po znajomości, który tu się znalazł, wiersz mojego autorstwa, niedawno napisany, idealnie mi pasował, trudno było go odrzucić. Robert Tondera jest autorem tego wiersza, wiersz pod tytułem Będę. Nie będę malarzem. Brakuje mi płócien, a pusta perspektywa duszy nie ukoi. Nie będę muzykiem. Na klucz się zamknęły wszystkie zwiewne nuty, a słońce w zenicie Chopina nie budzi. Rzeźbiarzem? Jednooki zamknięty w swej grocie szerzej wzrokiem sięga niż ja włos od ściany. Tylko słów nie brakuje. Tak więc w słów nadmiarze jednym słowem jestem. Dziękuję za wysłuchanie tego wiersza. <clears throat> I przechodzimy do pieśni. Pieśń z myślą dla Zofii, panna, pani Anna Czachorowska przysłała wiersz bez tytułu. Wszystko mi o tobie śpiewa. Wszystko mi o tobie gra. Ta muzyka prosto z nieba płynie rzeką w snach. Nie odmawiaj tej rozkoszy moim uszom, moim oczom. Jeszcze słońce za tym wzgórzem, zanim zaśnie, zejdzie zboczem. Dziękuję za tę pieśń. A my, drodzy Państwo, razem ze słońcem wyruszamy w podróż. Odwiedzimy różne miejsca. Pierwszy to wiersz Małgorzaty Kulisiewicz, Madame. Obiecałem pani, pani Małgorzato, że ten wiersz się pojawi i proszę, jest. Findesieklowa dama, otulona zieloną peleryną plant, wsiada do zaczarowanej dorożki. Dzwonki weselnych koni z Bronowic zdobią pięciolinię ciszy. Ptaki siadają na ramionach poetek wywołanych do tablicy wspomnień. Siostry Kossakówny, Maria i Madzia, przechadzają się wiślanymi bulwarami. W tłumie błysnął cylinder uśmiechniętego Boja Żeleńskiego. Stach pije gdzieś absent, nie pokaże się już dzisiaj. Findesieklowa dama składa parasolkę i otula się nad rzeczną mgłą. Przez wieki piękna, Madame Krakowi. I jakby ad vocem tego wiersza Stara Praga, autorka Danuta Chyła. Prago, tak wiele lat chodziłaś w poplamionej sukience, zakładałaś przenoszone szpilki. Stojąc w bramie, uśmiechałaś się karminowymi ustami. Zmęczone ciało ogrzewałaś łykiem z butelki i czekałaś na parę groszy. A on w czapce na bakier, przy krótkich spodniach i marynarce udawał cwaniaka.
Spragnieni uczuć graliście miłość lub ją spotykaliście, często gwałtowną, wybuchającą zazdrością. On krzyczał: wróć, daruję ci winę. Ona: porzuć inne dziewczyny. Bieda budowała życie z brukowej kostki i rozrzucała je jak jesienne liście. Dziś uśmiechasz się, Prago, nowym obliczem. Nie ma Hanki ni Stacha. Imienin u cioci. Bramy opustoszały. Inny świat, chłopcy i dziewczyny. Ale ciągle nad tymi ulicami unosi się zapach starej Pragi, bicie jej serca i niepowtarzalny klimat. Wiem coś o tym, mieszkałem przez rok na Starej Pradze i ten klimat mi się udzielił. Bożena Krótka i jej wiersz z mottem Iwaszkiewicza. Wszystkie pyszności świata są jak cienie skromne, gdy się twój ciężki obraz dźwiga pod powieką. Posłuchajcie. Zniewolona wspomnieniami uciekam daleko, do ciepła fal oceanu, w zapach eukaliptusa w górach błękitnych Australii, w huk wodospadów Wiktorii, w barwne krajobrazy Indii. Na drogach świata zdzieram buty, gubię lata. Wszystko i tak psu na budę. Ty za mną, myśl w myśl. Dziękuję pani Bożeno. I skok daleko, daleko. Sylwia Kościk-Piwowar i jej wiersz Dotyk Aten. W hałaśliwej ulicy pył starożytności domykał ciszę po burzy wernisażu. Okiennice trzepotały rozmowami godnymi uszu wieczności. Zapach jaśminowców zapadał się w zmierzchu, a pomarańcze, jak słońca, kołatały w ramionach wszędobylskiej zieleni. Akropol szturmował wiatr, łomotał w uda i czerwoną sukienkę. Morskie lustra rzeźbiły piersi kariatyd. Wtedy niebo dotykało ziemi, tak nie po ludzku i bez zobowiązań. I w tym temacie kolejna podróż, nieco bliższa. Michał Stachelski i jego utwór Lawanila. Teraz Magdalenka i cierpki smak taniej czarnej. Poranek. W oknach odbija anonimowych przeżuwaczy. Wczoraj zwędrowało z nas, odeszło w świt otrzepotany z onirycznych narośli. Spod wykuszy wydumanych w ciemności ze światła gazowych latarni, z fasad gotyckich, pinakli i zapachu cynamonu.
A pani młode dłonie nasuwały pończochę na nogę manekina. Pani pierwsza skinęła głową, subtelnie poprawiła czarny kosmyk, dyskretnie spojrzała na zegarek. Pani nazwała bugenwillę przy naszym stoliczku. Zostawiłaś pani niemożliwy powidok w witrynie sklepowej i może jeszcze posmak po taniej, po czarnej. Dziękuję za ten wiersz, panie Michale. I przeskakujemy do kolejnego tematu. Czas, my, oni. Magda Grabowska i taki oto utwór. Mi zazwyczaj w żołędziach trudno widzieć dęby i wierzyć, że do korony jest rzut kapeluszem. Ty o deskach na opał mawiasz, przyniosłem drzewo. Ulubiona perspektywa, luźny zwis z najwyższej gałęzi. Ale gdy obojgu opadają witki, trzaskamy drzwiami do lasu, zamiast dawać sobie z liścia. Dziękuję, Magdo. Dziękuję. I coś, drodzy Państwo, co wywołało ze mnie skok ciśnienia. Wiersz, którego autorem jest Jagoda Zimała. Słuchajcie. Pompa, pompa, pompa. Trzy razy napisałam bez sensu. A tu cię, kochany, zaskoczę, bo to jest diagnoza życia. W kółko te same błędy. Po trzy razy do tej samej rzeki. Dramat każdy grasz po raz wtóry. I po co? Równie bez sensu jak trzy razy pompa. A i tak napisałem. <laughs> Szalony, ale wspaniały. No, w sumie tutaj powinienem postawić kropkę, ale jeszcze, drodzy Państwo, nie czas. Kordian Michalak. Gdzieś. Mieszka ze sobą coraz częściej. Coraz dalej od Bóg wie czego. Coraz bliżej Bóg wie gdzie. Przestał się już dziwić, że nikt nie wcisnął czerwonego guzika, a syreny tylko w bajkach. Nie szuka się przecież niezaginionych. O zagubionych nie wspomina się, nawet w żartach. Choć żarty i tak dawno przestały być śmieszne. Czas poszedł po niego i nie wrócił. Pewnie go znalazł. <coughs> Skoro, drodzy Państwo, czas jest taki ważny, to na zakończenie przepiękna miniatura. Sława Sibiga. Nie ukrywam, że uwielbiam jej haiku. Ponadczasowy zupełnie. Ocean rodzi się z kropli. Wczoraj nadali imię.
Wieczność w kilku wyrazach. Drodzy Państwo, to praktycznie koniec, ale muszę, muszę podziękować tym, którzy mi pomagają. Kinga Karpati za zdjęcie na czołówkę, Teatr Rampa za zgodę na wykorzystanie tego zdjęcia, mojemu synowi za to, że utworzy ten kanał, bo bez niego to byłby tylko kanał, a nie kanał na YouTubie. Ja czekam na wasze wiersze, czekam z utęsknieniem, a takie specjalne wydanie z tych wierszy drugich, trzecich, czwartych będzie w każdy pierwszy czwartek tygodnia, więc teraz, miesiąca, przepraszam, czyli teraz e, za miesiąc i później za miesiąc pierwszy czwartek to będą te wiersze, które są drugie, trzecie, czwarte, a te, które przyjdą do mnie świeże, będą w kolejny czwartek. Widzimy się już za tydzień. Czekam na, na wasze wiersze, maksimum cztery, na adres mailowy tondera kropka robert małpa hotmail kropka com. Dziękuję pięknie za teraz. Do zobaczenia za tydzień i bądźcie zdrowi. Drodzy Państwo, przechodzę na YouTube, na nową jakość filmów. W związku z tym, jeżeli będzie Wam się to podobało, to łapki w górę, komentujcie i subskrybujcie ten kanał.